Cześć, ja jestem Szymon.
A ja jestem Maciek.
I razem podjęliśmy się ambitnego wyzwania zbudowania uniwersalnego narzędzia, które pomoże w tworzeniu naszych, ja mam też nadzieję, że waszych, szalonych pomysłów.
Oto nasz pierwszy prototyp. Co prawda mało funkcjonalny, ale za to posiada coś wyjątkowego.
Naszego sympatycznego aksolotla, Otsi. Nasza Otsi będzie twoim personalnym asystentem, który będzie dotrzymał tobie towarzystwa w codziennych pracach.
Jednak nie zgłosiliśmy się do konkursu tylko z tą wersją. Od początku roku zajmujemy się znacznymi ulepszeniami Otsi. Obecnie pracujemy nad drugą wersją, która przyniesie dużo nowości.
I może o tych nowościach, które opowiem. Maciek, <laughs> jako ten bardziej elektroniczny, zajmuje się zaawansowanymi funkcjami, zintegrowanym multimetrem, zasilaniem wszystkich układów i innymi. Za to ja jestem odpowiedzialny za całkiem nowy wygląd, pomniejsze funkcje i pracę nad modułami. Przez swoją otwartość źródłowość każdy, ale to każdy będzie mógł zrobić swój własny moduł do Otsi. I to tyle. Mam nadzieję, że jesteście teraz tak samo podekscytowani jak my. Jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej, zajrzyjcie na naszego bloga. Link powinien być w opisie.